Bąki. Bonie. Bąk.
Kto puścił bąka?
Bąka.
Kto puścił?
Ja.
A dlaczego?
Dostałem plik. Pilot. Nie, nie rób tak. Nie, nie, nie rób się tak. Nie rób tak. Już. Zdjęcie.
Moja perełka.
Ciągnie.
Och, moja perełka złota, jak mi się tak mocno chce pocałować. To co mam, nie wolno mi? Ale masz klocków dużo. I jeszcze tam gdzieś trochę w torbie ci dam. Nie wiem, czy takie same. Tam jeszcze są gdzieś w torbie, wiesz? Andrzej, wyjdź mi stąd! Patrz, no Jola, mówię ci ten. Może z
Są. Są.
Zaraz babcia ci da.
Cześć.
Będzie się tatusiowi tu grzało, a my idziemy po klocki. Tu gdzieś były. Widziałam jeszcze. W jakiejś torebce były klocki. Popatrz, o, zobacz, tam jeszcze, co tam jest. Jakiś jeszcze dajesz, tak? To można mieszać?
A, to tam nie ma co. To tu może.
Tamto Lego niech weźmie te pudełko.
No to on już tam tymi się bawi.
A no to starczy.
A już poszedł, już tam schowam.
Piotruś?
Lubi.
Lubi?